Cześć, witam serdecznie w 26. odcinku serii z moimi polskimi płytami winylowymi. No i przed nami, moi drodzy, kolejna dyskografia kolejnej legendy polskiego rocka. Tutaj będę mógł powiedzieć pełna winylowa dyskografia z epoki, ale wymienię wszystkie płyty, które wydali, dlatego że obecnie wszystkie płyty są dostępne na winylowym nośniku, z czego bardzo się cieszę. Ale zaczynamy oczywiście od epoki i skupiamy się na epoce. Reszta będzie tylko takim uzupełnieniem całości. Chociaż ten odcinek również będzie miał wpisane pełna winylowa dyskografia, bo te płyty, które pokażę, składają się na tak zwany epokowy komplet. Bohaterem tego odcinka jest grupa, która ma nieprawdopodobny wpływ, miała nieprawdopodobny wpływ na polskiego rocka. Właściwie powiedziałem miała, ale działa do dzisiaj, dajmy na to, w różnych składach. Od samego początku wyglądało to tak. Powstali w roku 1969, a swoją nazwę wybrali ze słownika. Bohaterem tego odcinka jest Budka Suflera. Moi drodzy, pierwsza sesja na dobrą sprawę, na której została nagrana przeróbka wielkiego przeboju Ain't No Sunshine Billy'ego Withersa, to był rok 1974. Ale w tym nie tak dawno ukazała się płyta Budki Suflera Underground, zbierająca utwory jeszcze sprzed tej sesji. Niektóre całkowicie niepublikowane. Moi drodzy, skład oczywiście Budki Suflera na przestrzeni lat się zmieniał, ale absolutnymi filarami pozostali. Absolutna legenda, jeżeli chodzi o polską wokalistykę, Krzysztof Cugowski, facet, który ma głos nie do podrobienia i tutaj nie ma dwóch zdań. Wspaniały aranżer i kompozytor, nieżyjący już niestety Romuald Lipko i perkusista Tomasz Zeliszewski, który to oprócz tego, że jest perkusistą, jest również autorem tekstów, jest również menadżerem zespołu. Zanim, moi drodzy, do tego wszystkiego doszło, mamy pierwszą sesję z roku 74, natomiast w roku 1975 ukazuje się debiutancki album Budki Suflera. Dla mnie kolejna, najważniejsza polska płyta, Cień Wielkiej Góry. To jest kolejny przykład na to, że w drugiej połowie lat 70., kiedy na dobrą sprawę Ten rock progresywny w Polsce zaczął się pokazywać. Przykłady chociażby oczywiście naszego SBB, czy elektronika w postaci Czesława Niemena. To królowała tak zwana muzyka estradowa, jak to pięknie nazwano. Natomiast pojawia się płyta całkowicie rockowa z piękną suitą Szalony Koń, w którym to utworze Czesław Niemen wziął udział. Zagrał na Moogu. Natomiast, moi drodzy, ta płyta może się dla mnie zdecydowanie nie kończyć, dlatego że mamy tutaj absolutny klasyk, utwór tytułowy Cień Wielkiej Góry. Mamy troszeczkę zapomniany Samotny Nocą i kapitalne Jest taki samotny dom. I teraz, moi drodzy, aby wyjaśnić jedną rzecz, bo słyszałem takie pogłoski, że w chórkach śpiewała Urszula, co jest totalną nieprawdą. Urszula oczywiście współpracowała z Budką Suflera, ale dużo, dużo później. Tutaj w chórkach mamy niezawodne Alibabki. Cień Wielkiej Góry, debiutancki album Budki Suflera, numer katalogowy SX 1264. Na dobrą sprawę dzisiaj, powiem Wam szczerze, że w jakimś sensownym stanie ciężko ją złapać. Moja również nie jest w jakimś najlepszym, ale ważne, że jest to wydanie epokowe. Rok 1976 to drugi album Budki Suflera, Przechodniem byłem między wami. Dla mnie zdecydowanie płyta całkiem inna, ale zamysł był taki, żeby była to kontynuacja debiutu, czyli Budka Suflera gra typowo rockowo, bo później było już różnie. W roku 1976 Budka Suflera wydaje album Przechodniem byłem między wami. I tutaj, moi drodzy, kolejne klasyki. Moje ulubione utwory z tej płyty to Pieśń niepokorna czy rewelacyjny blues Noc nad Norwidem. Tutaj oczywiście teksty jeszcze Adama Sikorskiego i przeciekawe zdjęcie z tyłu okładki. Otóż widzimy Romualda Lipko z gitarą basową. Tak, moi drodzy, zanim usiadł na dobre za klawiszami, w pierwszym okresie działalności Budki Suflera był basistą. Reszta płyty, powiem szczerze, to troszeczkę słabszy materiał, natomiast generalnie rzecz biorąc Pieśń Niepokorna i Noc nad Norwidem to dwie takie perełki na tej płycie. Ale Notabene, drugi album Budki Suflera mógł się okazać ich ostatnią płytą, dlatego że po nagraniu tej płyty decyduje się odejść z zespołu wokalista Krzysztof Cugowski. Budka Suflera milczy tak naprawdę przez 3 lata. Brani byli pod uwagę różni wokaliści, tyle że tych wokalistów za dużo wówczas nie mieliśmy, albo każdy z nich miał swoje zobowiązania. W związku z tym kolejny album Budki Suflera ukazuje się dopiero w roku 1979 i jest to płyta, którą Budka Suflera nie uznaje w swojej dyskografii. Przy zespole Breakout w poprzednim odcinku powiedziałem, że był tak zwany tryptyk olimpijski, za którym stał Stanisław Cejrowski, ojciec naszego podróżnika Wojciecha Cejrowskiego. On wymyślił ten nieszczęsny tryptyk, dogadał się z władzą, władza oczywiście przyklasnęła, bo zespoły rockowe promują, po prostu promują sport. A to nie było tego znaczenia. Natomiast jeszcze śmieszniejszą sprawą jest to, że teksty na te trzy płyty, czyli Droga Ludzi Skaldów, Breakout Żagiel Ziemi i właśnie Na brzegu światła, napisał niejaki Piotr Trojka. A ten Piotr Trojka to nikt inny jak Bogdan Lebl. Tak, moi drodzy, na stałe współpracujący oczywiście z Tadeuszem Nalepą. SX 1820 świadczy o tym, że to jest druga część tego tryptyku olimpijskiego. No i tak jak mówię, ciekawostka, tak jak cały ten tryptyk. Można było ten tryptyk kupić właściwie w dwóch wersjach, ponieważ mieliśmy trzy osobne okładki, tak jak ja mam, a była też wersja z jedną okładką, taka niebieska okładka z typowym tym zniczem olimpijskim. Jest to druga część tryptyku olimpijskiego. Warto wspomnieć tylko przy okazji tej płyty to, że właśnie na tej płycie zadebiutował nowy wokalista. Nieżyjący już dzisiaj Romuald Czystaw przez Budkę Suflera, Budka Suflera nadała mu pseudonim Bąbel. I rzeczywiście w karierze Budki Suflera rozpoczął się nowy etap.
I pojawia się w roku 1980. Płyta przeciekawa. Przeciekawa, dlatego że pod koniec 1979 roku Romuald Lipko decyduje się pisać i komponować dla innych wykonawców. I tak pierwszą osobą, dla której zaczął komponować, była nieodżałowana Anna Jantar. I tak naprawdę ta płyta, czwarta, licząc Tryptyk Olimpijski, Ona przyszła prosto z chmur, miała być nagrana właśnie w całości z Anną Jantar. Stało się jednak inaczej, natomiast został ślad na tej płycie, ponieważ utwór Słońca jakby mniej, z utworu, który miała zaśpiewać Anna Jantar, ten utwór stał się dla niej dedykacją. Co jest ciekawe, że tutaj rok 1980 do chórków Budka Suflera zaangażowała Beatę Kozidrak, wokalistkę grupy Bajm. Moi drodzy, numer katalogowy SX 1892, pierwsza prawidłowa płyta z Romualdem Czystawem na wokalu i już mamy tutaj takie hity jak tytułowy, czyli Ona przyszła prosto z chmur, Słońca jakby mniej, czy Tyle z tego masz oraz mój ulubiony Sekret. No, płyta zupełnie inna od wcześniejszych i powiedziałbym trudna, przeznaczona dla wyrobionego odpowiednio słuchacza, ale bardzo fajnie się jej słucha po prostu w całości, jeżeli złapiemy ten klimat, to naprawdę Romuald Czystaw na tamte czasy również świetnym głosem dysponował. Innym i w tym wypadku Romuald Lipko miał najwięcej roboty, bo przecież już kolejny album, notabene niestety ostatni z Romualdem Czystawem, Za ostatni grosz, to był już wielki, wielki sukces. Płytę wydała firma Tonpress. Znowu nastąpił mała zmiana składu. Pojawia się na tej płycie Jan Borysewicz, późniejszy gitarzysta grupy Lady Pank, i jako autor tekstów pojawia się Andrzej Mogielnicki oraz Marek Dutkiewicz, przy czym jeden utwór napisał jeszcze Adam Sikorski. Tutaj, moi drodzy, klasyka. Utwór tytułowy Wszystko, co widział świat, rock and roll na dobry początek, Kompozycja Nie taki znów wolny, przeciekawa, gdzie słowa napisał sam Romuald Czystaw. Teraz rób co chcesz, Rok dwóch żywiołów, Memu miastu na do widzenia. 8 na 8 to też płyta, która może się dla mnie nie kończyć. Przeciekawą sprawą jest okładka prezentująca polski kryzys, zwykły karton i ta klasyczna jednogroszówka. Płyta sama w stanie idealnym, lekko przykurzona po prostu od klasycznego stania na półce. Krzysztof Cugowski dalej działa, że tak powiem, osobno, natomiast w 1982 roku na horyzoncie Budki Suflera pojawia się kolejny świetny wokalista, obdarzony bardzo ciekawym głosem, Felicjan Andrzejczak. Przez to Romuald Lipko ma kolejnego podopiecznego, którym musi się zająć. Romuald Lipko działał właściwie z Budką Suflera przez 2 lata, do momentu powrotu Krzysztofa Cugowskiego. Natomiast ma w swoim repertuarze 3 największe klasyki. To on zaśpiewał Jolka, Jolka, pamiętasz? To on zaśpiewał Noc Komety i to on zaśpiewał Czas ołowiu. Wystarczy. 3 kawałki kompletnie kultowe. I te 3 utwory znalazły się na pierwszej wydanej przez Budkę Suflera składance, tak zwanym helikopterze 1974-1984. To jest klasyczna składanka. Warto wspomnieć tylko tyle, że te klasyczne utwory Budki Suflera są tutaj w nowych wersjach, plus te dwa właściwie, bo Noc Komety, nie wiedzieć czemu, nie znalazła się na tej płycie, a byłaby piękną ozdobą tego albumu. I wraca Krzysztof Cugowski, bo w tym samym 1984 roku wychodzi płyta Czas czekania, czas olśnienia. Pierwotnie ten album z kolei w całości miał zostać nagrany z Felicjanem Andrzejczakiem. Natomiast wrócił Krzysztof Cugowski, ale ta płyta też jest przeciekawa, dlatego że na tą właśnie płytę jako pierwszą Tomasz Zeliszewski, perkusista i już wtedy menadżer Budki Suflera, napisał wszystkie teksty. Nie chcę mówić o tym, że Krzysztof Cugowski może przyszedł na gotowe, ale już jak gdyby kończył się póki co ten okres wielkich przebojów Budki Suflera. Tutaj mamy tylko jeden za to kapitalny, Cały mój zgiełk. Oryginalna koperta wewnętrzna firmy Polton.
LPP 011, proszę bardzo. Ale oprócz tej oryginalnej koperty wewnętrznej mamy jeszcze coś, przez co można powiedzieć z całą pewnością, że płyta jest kompletna, ponieważ do oryginalnej koperty wewnętrznej dorzucili panowie jeszcze taką oto rozkładaną wkładkę z tekstami i taki oto plakat na drugiej stronie. W roku 1986 ukazuje się album Giganci tańczą. Nie wiedzieć czemu. Płyta, która ukazała się w 30-tysięcznym nakładzie, dzisiaj dochodzą mnie słuchy, że zaczyna być z nią problem. Moim zdaniem album w dyskografii Budki Suflera kompletnie niedoceniony. A przecież na tej płycie mamy takie klasyki jak chociażby Synowie Chin, tytułowe Giganci tańczą i zdaje się utwór, o którym myślę i zdaje się, że on tutaj jest. W niewielu słowach. Dokładnie. Wspaniała, prawie 7-minutowa kompozycja. Proszę bardzo. Giganci tańczą. Numer katalogowy SX 2293. Z racji tego, że jest to druga połowa lat 80., mamy tutaj już klasyczną kremówkę polskich nagrań. W 1988 roku Budka Suflera po raz pierwszy wyjeżdża do Stanów Zjednoczonych, gdzie ukazuje się tak zwana czwórka, czyli totalny rarytas dla budkowych maniaków, płyta American Tour. Czwórka, epka z ciekawą wersją, bo angielską, kultowej Jolki. W roku 1989 ukazuje się ostatni epokowy winyl Budki Suflera, płyta, znaczy album dwupłytowy Ratujmy co się da. Tutaj takie klasyki jak utwór tytułowy czy piękna ballada To nie tak miało być. Skoro dwie płyty, no to wiadomo, że okładka w gatefoldzie i klasycznie polskie nagrania na kremówce. Na następną płytę Budki Suflera trzeba było czekać 4 lata, kiedy powrócili w wielkim stylu albumem Cisza. To stamtąd pochodzą takie klasyki jak Młode lwy czy tytułowa Cisza jak ta.
W 1995 ukazał się album Noc, z którego wyróżnić mogę tylko utwór tytułowy. Natomiast gigantyczny sukces na skalę ogólnopolską przyszedł 2 lata później, kiedy Budka Suflera w roku 97 wydaje album Nic nie boli tak jak życie. Na tej płycie takie klasyki jak Takie tango, Radio Taxi, Jeden raz, właściwie trzy utwory, które latały w radiu na okrągło. W roku 1998 okazuje się też ciekawa płyta, koncert akustycznie, wydany wówczas na płycie CD w takim stalowym pudełku. Wyglądało to bardzo efektownie. O składankach mówić nie będziemy, w związku z tym przenosimy się do roku 2000, kiedy to panowie wydali jak gdyby kontynuację Nic nie boli tak jak życie. Prawdopodobnie marzyło im się powtórzyć sukces poprzednika i wychodzi płyta Bal Wszystkich Świętych. To też bardzo dobra płyta. Ja zwracam zawsze przy tej płycie uwagę na dwa utwory. Błękitna Arka i Nie umiesz kochać. Wspaniałe dwie ballady. Kolejny album Mokre oczy, wydany w roku 2002, był dla mnie totalnym zaskoczeniem, dlatego że ja uważam tę płytę naprawdę za bardzo dobrą, z takimi klasykami jak Kiedy rozum śpi, Mokre oczy, czy przepiękna kolejna znowu ballada z najwyżej pociągniętym głosem Krzysztofa Cugowskiego, To jest mgnienie. Dziwne, że ta płyta sprzedała się tylko w 30-tysięcznym nakładzie i myślałem, że przebije chociażby poprzednie płyty. 2004 rok to przeciekawy rok, gdzie panowie mieli w zamyśle wydania albumu z nagraniami archiwalnymi. Było i jest. Okazało się, że tylko jest. Tutaj, przyznam szczerze, już nie śledziłem tak kariery Budki Suflera. Natomiast, moi drodzy, tak naprawdę ostatni album, który panowie wydali, to Zawsze czegoś brak. W 2014 roku oficjalnie doszło niby do zawieszenia działalności, ale sytuacja była taka, że kiedy Romuald Lipko dowiedział się, że jest chory na nowotwór przewodów żółciowych, chciał grać i w 2019 roku reaktywował Budkę Suflera. Zaprosił oczywiście do udziału swojego kolegę Krzysztofa Cugowskiego. Ten odmówił, w związku z tym pojawił się konflikt na linii Cugowski-Lipko, gdzie po latach wiadomo, że wiele mieliśmy przykładów polskich zespołów, gdzie te konflikty zawsze były.
W związku z tym pojawił się wokalista Robert Żarczyński. Panowie wydali z nim album. Gdyby jutra nie było, to była piosenka, która promowała tą płytę. Natomiast panowie zrealizowali też swoje marzenie, bo zawsze chcieli wydać płytę z Felicjanem Andrzejczakiem i to się udało. W roku 2020 ukazał się album 10 lat samotności. No, Andrzejczak jako wokalista, klasa sama w sobie. I w roku 2023, gdzie recenzja na poprzednim moim kanale była, ukazał się album Skaza. Tak to wszystko wyglądało. Romuald Lipko niestety zmarł 6 lutego 2020 roku w wieku 69 lat, ale jego legenda będzie trwała wiecznie.